Błędy wielkich wydawców, odejścia nie z własnej woli i wiele więcej. Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępniania, dalej do dołączenia do Discorda, Patronite'a. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Oto najnowszy przegląd wiadomości i w pierwszej kolejności. Wyjdźcie poza AAA. Megan Morgan Juinio, czy Juinio, była współszefowa Santa Monica Studios i dyrektor rozwoju produktu, uważa, że duże studia i wydawcy muszą zdywersyfikować swoją ofertę, finansując więcej tytułów klasy AA i Single A, aby lepiej zaspokoić potrzeby graczy. Mówiąc z Game Developer podczas Gamescom Asia, Morgan Juinio, która opuściła twórców God of War w czerwcu po ponad dekadzie w należącym do Sony Studio, wyjaśniła, że najwięksi gracze nie mogą umieszczać wszystkich swoich właśnie funduszy w jednym coraz droższym koszyku gier AAA. Jeżeli istnieje jakakolwiek szansa na przerwanie cyklu zwolnień, anulowania projektów i zamykania studiów, który stał się nową normalnością. Cytat: myślę, że jest to okazja dla nas wszystkich na każdym poziomie, aby naprawdę spojrzeć na strategiczną, długoterminową wizję, która może wynosić 5 lub 10 lat, aby skorygować kurs z powodu decyzji typu chwytaj dzień, które wynikły z pandemii, mówi właśnie Morgan. Wyjaśnia, że nie oznacza to odkładania na półkę dużych produkcji. Uważa, że nadal istnieje wiele wartości i kreatywnej, i finansowej w zatwierdzaniu dużych odsłon, ponieważ potencjalna wypłata jest naprawdę wysoka. Jednocześnie czuje, że firmy z głębszymi kieszeniami muszą inwestować w mniejsze tytuły. Myślę, że istnieje okazja dla dużych graczy, aby dywersyfikować kierunki AA, Single A, a następnie być może również całkowicie niezależne studia. Jaki rozmiar, kształt lub forma to przyjmie, nie wiem, ale myślę, że musimy spojrzeć na coś, co będzie czymś innym niż odruchowa reakcja na pandemię i postpandemiczne kilka lat. Naprawdę pomyśleć o tym, kim chcemy być, jaki rodzaj produktu chcemy wypuścić. Musimy celowo zaplanować, jak tam dotrzemy. Odnosząc się do ostatnich wydań, takich jak Astrobot i Split Fiction, Morgan Juinio zaznacza, że ewidentnie istnieje apetyt i uznanie dla twórców, którzy unikają konwencji dużego budżetu, takie jak pochłaniające życie, czas rozgrywki, olbrzymie cykle produkcyjne. Warto zauważyć, że podczas GDC w tym roku dowiedzieliśmy się, że Astrobot był w produkcji tylko 3,5 roku. Co istotne, uważa również, że gracze są przyciągani do tych tytułów, ponieważ często pokazują więcej innowacji niż porównywalnie drogie odpowiedniki. Wierzę, że musimy stworzyć świetne gry wideo, nie ma znaczenia jaki kształt. Myślę, że gracze są teraz trochę znieczuleni na piękną grafikę oraz rozmiar i skalę i zakres. To prawie oczywiste, jeżeli gra nie jest zabawna, nie ma znaczenia jak ładna jest, jeżeli gra nie jest angażująca lub nie dostarcza jakiegoś haczyka, to nie połączy się z graczami. Ostatecznie twórczyni twierdzi, że branża znajdzie drogę przez obecną burzę, ponieważ każdy, kto decyduje się spędzić życie na tworzeniu gier wideo, po prostu nie zaakceptuje obecnego stanu rzeczy. Mimo optymizmu nadal widzimy, że mamy mroczną atmosferę, która może się utrzymywać, zwłaszcza kiedy pieniądze pochodzą z dziwnych stron, chociażby wskazując na właśnie Arabię Saudyjską. Uważa jednak, że jest miejsce na nadzieję. Cytat: myślę, że sama natura tego, kim jesteśmy jako deweloperzy i twórcy, nie pozwoli, by pozostać w takim ponurym stanie, nie zaakceptujemy tego stanu świata. Czy jednak to oznacza, że wrócimy do typów gier, które wychodziły 5 lat temu lub przed pandemią? Myślę, że nie. Potrzebujemy czegoś nowego, nie wiemy jeszcze, co to jest, ale głęboko wierzę w moc kreatywności i innowacji w naszej branży. Wierzę, że nawet jeżeli władze strukturalnie się zmienią lub całkowicie zostaną wywrócone, nadal istnieje popyt na świetne gry. Jasne, no brak dywersyfikacji w przypadku Sony, nawet brak gier, to jest duży problem w istocie i myślę, że już gracze, oczywiście niektórzy dalej chcą olbrzymich tytułów i takie też powstają, ale no nie potrzebujemy ich w tak dużej ilości, a raczej potrzebujemy skondensowanych doświadczeń wysokiej jakości i takich, które działają dobrze na premierę. Myślę, że to jest coś, co zdecydowanie by raczej przemawiało do graczy, a nie wydumane olbrzymie światy na kilkaset godzin co chwila i dodatkowo jeszcze, które źle działają kawał czasu po premierze. Myślę, że tego akurat nie potrzebujemy i tutaj trzeba się zgodzić z tym, że no duże firmy, które mają duże środki, oczywiście dalej będą inwestowały w duże gry i takich też trzeba raz na jakiś czas. Natomiast dywersyfikacja przez mniejsze tytuły, które mają szansę na wysoką stopę zwrotu, to też jest droga, tylko że po prostu nie każdy ją chce uznać za jedną z tych, które po prostu są bardziej czasami rozsądne. Następnie nie odszedłem z własnej woli. Marc-Alexis Côté, były szef franczyzy Assassin's Creed, twierdzi, że nie zrezygnował ze swojej roli, tak jak było podawane oficjalnie ostatnio, ale został poproszony o ustąpienie przez Ubisoft. VGC poinformował wcześniej w tym tygodniu, że Côté opuścił swoją rolę szefa franczyzy, nad którą pracował przez lata. Wiadomość pojawiła się po otwarciu nowej spółki zależnej Vantage Studios, czyli ta część Ubisoftu dofinansowana przez Tencent, która będzie teraz nadzorować największe franczyzy, w tym Assassin's Creed. W e-mailu do pracowników wysłanym we wtorek właśnie Charlie Guillemot, czyli syn szefa Ubisoftu, i Christophe Deren stwierdzili, że Côté otrzymał propozycję stanowiska kierowniczego spółce zależnej, ale odrzucił ofertę i zdecydował się opuścić Ubisoft. Teraz Côté opublikował wyjaśnienie wydarzeń po swojej stronie na LinkedInie, twierdząc, że stanowisko, które mu zaproponował, nie było tym, które zajmował i wydało się mieć mniejsze znaczenie. Z wiadomości od kolegów, przyjaciół i fanów wyłonił się powtarzający się temat, który czuję potrzebę wyjaśnić. Wielu z Was wyraziło zdziwienie, że zdecydowałbym się opuścić Assassin's Creed po tylu latach. Ubisoft zdecydował się przekazać kierownictwo franczyzy komuś bliższemu jej nowej strukturze organizacyjnej. Wspomniano o innym stanowisku. Nie miało ono tego samego zakresu mandatu ani ciągłości z pracą, którą mi powierzono w ostatnich latach. Stwierdzając, że kochał swój czas w Ubisoft, dopóki właśnie trwał. Côté podkreślił, że nie opuścił dobrowolnie swojego stanowiska. Chcę tutaj jasno podkreślić, że nie żywię urazy. Ubisoft był moim domem przez całe moje życie zawodowe i zawsze będę wdzięczny za ludzi, projekty i wiarę, że razem możemy tworzyć światy, które inspirują miliony, ale jestem również winien moim zespołom przyszłym i obecnym powiedzieć to wprost. Nie odszedłem. Pozostałem na swoim stanowisku, dopóki Ubisoft nie poprosił mnie o ustąpienie. Jako ktoś, kto dorastał zainspirowany Star Trekiem W późniejszych latach mojej kariery zacząłem postrzegać siebie jako kapitana statku Assassin's Creed, kogoś, kto odchodzi dopiero wtedy, kiedy każda dusza na pokładzie jest bezpieczna i dokładnie to robiłem tak długo, jak mogłem. W swoim e-mailu do pracowników współdyrektorzy generalni Guillemot i de Rennes powiedzieli, że są rozczarowani decyzją Côté o odejściu, ale rozumieją i szanują, że miał własne oczekiwania i priorytety związane z tworzeniem i z przyszłością Vantage. Niestety, pomimo otrzymania kilku możliwości bycia częścią zespołu, Mark z szacunkiem odmówił, zdecydował się rozpocząć swój następny rozdział gdzie indziej, tak przynajmniej twierdzili. No jak zwykle tego typu rzeczy, które na powierzchni oczywiście wydają się pełne szacunku i spokoju, pod spodem trochę się gotują i widać, że tutaj były jakieś ewidentne spiny. Natomiast, no cóż, faktem jest to, że Marc Alexis Côté, który przez wiele lat budował właśnie markę Assassin's Creed, już nie pracuje w Ubisoftie. Czy został poproszony o odejście, czy sam odszedł? Efekt jest ten sam. Natomiast no, ciekawe, co dalej będzie zarówno z marką Assassin's Creed, jak i z Markiem, gdy zdecyduje się dołączyć do innego zespołu bądź założyć własne studio, to jeszcze zobaczymy. Następnie Ubisoft się ugiął. Ubisoft potwierdził, że od 16 października dostępny będzie tryb hybrydowy dla The Crew w drugiej części The Crew, który został po raz pierwszy zapowiedziany podczas Crew Showcase w 2024. Aktualizacja pozwala graczom przełączać się pomiędzy tradycyjnym trybem online a nowym trybem offline i według wydawcy stanowi ważny kamień milowy w stałym zaangażowaniu w zapewnienie długoterminowego dostępu do The Crew 2 dla wszystkich graczy. Wprowadzenie trybów hybrydowych i offline jest szczególnie istotne, ponieważ następuje prawie 2 lata po tym, jak Ubisoft usunął poprzednią grę ze wszystkich sklepów internetowych, nieco ponad rok po całkowitym wyłączeniu serwerów The Crew 31 marca 2024 roku. Gdy Ubisoft ogłaszał zamknięcie, napisał, że stało się to koniecznością ze względu na nadchodzące ograniczenia infrastruktury serwerów i licencji, zapewniając jednocześnie, że będzie kontynuować dostarczanie nowych treści i wsparcia dla drugiej części The Crew. W listopadzie 2024 roku dwóch graczy złożyło pozew zbiorowy przeciwko Ubisoft, twierdząc, że decyzja ta spowodowała całkowite zniszczenie gry, która całkowicie zablokowała konsumentom dostęp do produktu, za który zapłacili, oraz że Ubisoft oszukał konsumentów. Zamknięcie The Crew było również impulsem dla ruchu Stop Killing Video Games, czy Stop Killing Games, mającego na celu zakwestionowanie legalności praktyki niszczenia przez wydawców gier sprzedanych klientom, których nazywając to formą planowanego starzenia się. Petycja w Unii Europejskiej zebrała ponad 1,4 miliona podpisów i będzie w jakiś sposób brana pod uwagę przez Komisję Europejską. Dzięki aktualizacji drugiej części The Crew Ubisoft twierdzi teraz, że niezależnie od tego, czy gracze zdecydują zachować swoje postępy na przyszłość, czy po prostu cieszyć się swobodą gry bez połączenia, tryb hybrydowy zapewnia, że The Crew 2 pozostanie dostępne przez lata. Nowy tryb offline nie będzie wymagał połączenia z internetem. Zapisy online i offline będą oddzielne z opcją przeniesienia zapisów online do pliku offline. W trybie offline niedostępne będą wszystkie treści wieloosobowe, niektóre elementy hobby, osiągnięcia oraz funkcje treści generowanych przez użytkowników. Wydaje się to jednak, tak, okazało się, że się da, to jest jedno, a drugie, że no to jest ten chyba kompromis, który będzie zaakceptowany przez graczy i skoro Ubisoft było w stanie coś takiego zrobić, to pewnie inne gry z tym opcjonalnym tak naprawdę trybem online, nie każda gra, ale tego typu gra jak The Crew, właśnie ma szansę po prostu żyć w tym właśnie trybie. Przykładowo podobny tryb ma Division, gdzie no da się większość rzeczy zrobić w pojedynkę, więc ten tryb offline tam też mógłby funkcjonować w jakikolwiek sposób. Jestem ciekaw, czy Ubisoft tego też się podejmie. Kolejno Star Wars Eclipse nadal w produkcji. Prezes Quantic Dream David Cage zapewnił, że długo nieobecna gra Star Wars Eclipse jest nadal w produkcji, mimo ujawnienia przez dewelopera, że tworzy jednocześnie wieloosobową grę Spellcasters Chronicles. Star Wars Eclipse została zapowiedziana w grudniu 2021 roku podczas The Game Awards, a od tego czasu projekt milczał. W poście na blogu Cage rozwiał obawy, że gra mogła zostać anulowana, mówiąc, że rozwój Star Wars Eclipse trwa i jesteśmy chętni podzielić się z wami więcej w przyszłości. To zapewnienie pojawia się w momencie właśnie ogłoszenia drugiego równoległego produktu. Będzie to pierwsza gra, którą deweloper wyda od czasu przejęcia przez NetEase w 2022 roku. Cage przyznał, że jest to nowe terytorium do dewelopera, znanego właśnie bardziej z narracyjnych gier, stąd też właśnie to świadomość wśród graczy, że to może być ryzykowny kierunek. Cage przyznał, że wyzwaniem jest wyróżnienie się w dziedzinie konkurencyjnych gier wieloosobowych i że Quantic Dream nie ma żadnego dziedzictwa w tym gatunku, prosząc o wsparcie i informacje zwrotne podczas właśnie developmentu. Aktualizacje dotyczące Star Wars Eclipse były nieliczne od czasu ujawnienia w sierpniu 2024. Główny scenarzysta gry Adam Williams opublikował na LinkedIn informację, że opuścił Quantic Dream, by założyć własne studio. Stąd też właśnie te wszystkie obawy, że mogli ostatecznie porzucić projekt, tylko teraz oficjalnie jeszcze nie mogą tego powiedzieć. I NetEase im kazał po prostu robić zupełnie inną grę. Jestem bardzo ciekaw, w którym to kierunku pójdzie. Szkoda będzie tego Eclipse'a, jeżeli faktycznie miałby upaść, bo akurat no, jak Quantic Dream nie robi idealnych gier, to jednak coś mają w sobie i taka gra w franczyzie właśnie Gwiezdnych Wojen byłaby całkiem spoko, wydaje mi się, właśnie w ich stylu, więc tym samym szkoda, jakby to miało się jakoś zaprzepaścić. Następnie branżowe przetasowania. Take-Two Interactive zatrudniło byłego szefa produkcji Apex Legends Bena Brinkmana, by poprowadził wewnętrzne studio 31st Union i pokierował rozwojem najnowszej darmowej strzelaniny typu Heroes Shooter Project Ethos. Wiadomość pojawiła się niecały miesiąc, niecały, przepraszam, rok po tym, jak Take-Two i spółka zależna 2K Games, która mieści 31st Union, zwolniły szefa studia Michaela Courtneya po tym, jak Project Ethos nie trafiło w gusta po swojej premierze. Około rok przed odejściem Condreya 2K potwierdziło, że zwolniło bardzo małą liczbę członków zespołu. Teraz w wewnętrznym e-mailu udostępnionym Game Developer przez rzecznika 2K prezydent dywizji David Ismailer wyjaśnił, że Brinkman oficjalnie dołączy jako szef studia 20 października. Co istotne, Ismailer powiedział, że Ethos dostarczył pouczających wyników podczas list właśnie odtworzenia przeprowadzonych tej jesieni, ujawniając potrzebę, aby tytuł stał się bardziej wyróżniający się. Tutaj cytat. Feedback społeczności z jesiennego playtestu był pouczający, potwierdził obietnicę strzelaniny roguelike, ale powiedział nam, że wciąż mamy pracę do wykonania. Odkrył potrzebę wyraźnej tożsamości. Inspirujące było zobaczyć, jak daleko zaszliście, wzięliście sobie do serca feedback i na nowo wyobraziliście sobie Ethos z odnowioną wizją, taką, która jest gotowa spełnić swoją obietnicę wobec naszych graczy. W międzyczasie większość deweloperów Hearthstone i Warcraft Rumble utworzyła kolejny związek zawodowy. Autentycznie, no każda dywizja Activision będzie miała swój związek zawodowy, każdy segment, każdy rodzaj gry czy każdy rodzaj usługi, bo teraz właśnie Hearthstone i Warcraft Rumble, który zawiera w sobie inżynierów oprogramowania, artystów, testerów, zapewnienia jakości i producentów. Tysiące pracowników, w tym wielu z Activision Blizzard, utworzyło związki zawodowe. Wcześniej właśnie 400 pracowników Platform and Technology, o czym już mówiłem, w sierpniu ponad 450 deweloperów Diablo, a teraz właśnie mamy 100 pracowników Hearthstone'a. Tak więc interesująco. I następnie gamedevowe liczby. Nintendo podobno poprosiło dostawców o wyprodukowanie 25 milionów jednostek drugiego Switcha, które mają być gotowe do wprowadzenia na rynek do marca 2026. Raport pochodzi z Bloomberg News, który zauważa, że firma jest na dobrej drodze do sprzedaży 20 milionów sztuk swojej konsoli do końca tego roku fiskalnego. Według firmy analitycznej Circana drugi Switch znacznie wyprzedza swojego poprzednika, sprzedając około 77% więcej jednostek w tym samym dwumiesięcznym oknie po premierze. Tutaj chodzi o oczywiście dynamikę sprzedaży, no ale zobaczymy, jak to będzie ostatecznie. No, osiągnięcie ponad 150 milionów sztuk może nie być możliwe, ale na pewno na razie jakby ludzie się bardzo mocno rzucają na tego Switcha. Może u nas lokalnie nie, bo niektórzy twierdzą, że no ja i moi znajomi nie kupują, no ale cały świat się z wami nie zgadza, tak? Starszy analityk Omdia James McWriter uznał unikalny status rynku konsol w Japonii za kluczowy czynnik optymizmu Nintendo. Subsydiowane ceny sprzętu, które rozciągają się nawet na peryferia, stawiają Switcha właśnie w znacznej przewadze cenowej nad PS5, a nawet podstawowym modelem LCD Steam Decka, powiedział w oświadczeniu dla Game Developer.
Tymczasem najnowsza odsłona długoletniej serii Battlefield bije rekordy franczyzy. Według komunikatu rozpowszechnionego przez EA weekend premiery Battlefield 6 10 października oznaczył największe otwarcie w historii i 7 milionów sprzedanych sztuk, 172 miliony meczów online, 15 milionów godzin oglądanych na streamingach. Tak więc franczyza tutaj bije rekordy sprzedażowe i pięknie nabija kolejne statystyki. Tutaj cytat: Battlefield 6 został zbudowany z naszymi fanami. Czytam w oświadczeniu generała Battlefield Byrona Bida, który przypisuje masowy start cyklowi rozwoju opartemu o współpracę ze społecznością, czyli no generalnie to, co kiedyś mówiłem o tym, co buduje sukces gry usługi. I jedną z rzeczy, o której wtedy mówiłem, którą podkreślałem, to jest to, żeby budować tą grę ze społecznością, bo to ma być gra dla społeczności. I jak generalnie patrząc na wszystkie oceny i na mój krótki kontakt tak naprawdę z szóstką, single player jest faktycznie bardzo słaby. To on jest tylko po prostu do ozdoby i nie dziwię się ocenom tam 5 na 10, 6 na 10, 7 na 10. Tak, ten multi jest faktycznie no, świetny, dobrze się gra, jest bardzo performatywny, nie ma problemów nawet na słabszych konfiguracjach poniżej minimalnych wymagań. Oczywiście nie jest idealny, ale jest cały czas poprawiany. No generalnie zrobili świetną robotę tutaj i to się właśnie odbija ta współpraca ze społecznością i mówiłem właśnie o tym, że to jest jeden z tych sekretów tego, że gra usługa może się sprawdzić, kiedy właśnie będzie to robione razem z graczami. No tak robili, tak właśnie to robili, potem mieli ten Battlefield Labs i się sprawdziło. A wchodząc w temat innej strzelaniny, a w zasadzie Extraction Shootera Escape from Duckov, czyli lżejsza, bardziej zabawna wersja Extraction Shootera Escape from Tarkov, sprawdziła się na rynku, bo łączy po prostu Escape from Tarkov z ptakami. Okazała się ogromnym sukcesem. W ciągu pierwszego dnia na rynku tytuł zapewnił sobie 200 tysięcy sztuk sprzedaży, nadal rośnie. Na Steam Escape from Duckov osiągnął szczyt 103 tysięcy graczy jednocześnie, co czyni go jednym z najpopularniejszych extraction shooterów na platformie. A propos extraction shooterów, jednak to Arc Raiders dominuje dopiero na rynku. Gra stworzona przez Embark Studios osiągnęła szczyt prawie 200 tysięcy jednoczesnych użytkowników tylko na Steam podczas swojego server slamu. I to fenomenalna liczba, która sprawia, że Arc Raiders jest najpopularniejszym extraction shooterem na platformie, a jeszcze nie wyszedł. Dla porównania Arena Breakout Infinite osiągnęła 66 tysięcy, Cycle Frontier 40 tysięcy, Grey Zone Warfare 72 tysiące, Dark and Darker 57 tysięcy. Jeżeli chodzi o sprzedaż gry Absolum, 200 tysięcy sztuk od premiery, czyli naprawdę solidny wynik, czyli jednak no, gra, jeżeli zostanie dobrze wypromowana i prezentuje odpowiednią jakość, to potrafi się sprzedać należycie, więc Super. I cóż, to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a, czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach na Okiem Deva.